Szanowni Państwo, konferencja prasowa Konfederacji. Polska powinna przystąpić do programu Nuclear Sharing. Niestety wypowiedzi najważniejszych osób w państwie, wydawałoby się, czyli prezesa ugrupowania rządzącego Jarosława Kaczyńskiego, byłego wicepremiera do spraw bezpieczeństwa, bardzo sprzeczne ze sobą wypowiedzi świadczą o tym, że albo pan prezes Kaczyński kłamie, czy mija się z prawdą, albo po prostu nie panuje, nie panował nigdy nad sytuacją. Już mówię, o co chodzi. Arsenał nuklearny, głowice taktyczne, jądrowe wśród członków NATO posiadają Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Francja. Natomiast możliwość wykorzystania takich głowic mają także inne państwa członkowskie w ramach programu Nuclear Sharing, czyli współdzielenia taktycznej broni jądrowej. Mowa o takich państwach jak Niemcy, Włochy, ale także o mniejszych państwach, takich jak Belgia czy Holandia. Szanowni Państwo, w polskim interesie narodowym pod kątem polskiego bezpieczeństwa jest to, by Polska przystąpiła do tego programu i z takim postulatem występujemy od bardzo dawna. Na każdym posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, na każdym spotkaniu z premierem powtarzałem, by Polska ym, przedstawiła taki wniosek, ym, wniosek i zechciała chociaż do tego programu dołączyć. I usłyszeliśmy za każdym razem, gdy stawiliśmy ten postulat, że niestety nic takiego nie będzie miało miejsca. Albo byliśmy wyśmiewani, że to jest niepoważne, żeby Polska mogła w ogóle dołączyć, albo że to jest niepotrzebne i tak dalej i tym podobne. I mamy na to dowód. Chodzi o wypowiedź prezesa Jarosława Kaczyńskiego jako wicepremiera do spraw bezpieczeństwa na mównicy sejmowej, który zapytany właśnie o to wprost przez Krzysztofa Bosaka w debacie odpowiedział, skwitował, że skwitował, żeby było jasne, nie chodzi o broń nuklearną, o taką nie mamy zamiaru ubiegać. Tymczasem w tym tygodniu słyszeliśmy z ust pana prezydenta Andrzeja Dudy, że Polska zaczęła rozmawiać na temat dołączenia do programu Nuclear Sharing, a Jarosław Kaczyński nagle albo zmienił zdanie, albo przyznał się do kłamstwa, ponieważ skomentował to tak. Ta sprawa stała wielokrotnie w rozmowach, stawiałem to ja i odpowiedź amerykańska pośrednio, ale nie była pozytywna. Jeżeli pan prezydent ma wiedzę, że droga jest otwarta, to całkowicie to popieram. Uważam, że byłoby to bardzo dobre rozwiązanie. I pytanie, czy w trzeciego marca pan prezes Jarosław Kaczyński kłamał, że nie ubiegamy, nie będziemy się ubiegać o dołączenie do programu Nuclear Sharing, czy po prostu nie miał takiej wiedzy i nawet jako wicepremier do spraw bezpieczeństwa nie miał kontroli nad tym, jaki jest stan bezpieczeństwa Polski i jakie działania w tym zakresie są Podejmowane. Proszę o zabranie głosu pana posła Krzysztofa Tuduja, przyszłego członka Komisji Obrony Narodowej.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, uczestnictwo Polski w programie Nuclear Sharing leży głęboko w polskiej racji stanu. Leży głęboko w polskiej racji stanu i Konfederacja to rozumie. Od dawna ten postulat stawiamy. Stawiamy go od czasów kampanii prezydenckiej Krzysztofa Bosaka od dwa tysiące dwudziestego roku. Ale również, jak przed chwilą mój przedmówca zaznaczył, na wszystkich posiedzeniach Rady Bezpieczeństwa Narodowego artykułujemy ustami swoich przedstawicieli potrzebę uczestnictwa w tym programie. To szalenie istotna kwestia. E, powinna stać się przedmiotem porozumienia ponad podziałami politycznymi. Powinna być punktem odniesienia dla wszystkich kolejnych rządów, bez względu na to, kto obecnie e, dzierży stery władzy. E, Szanowni Państwo, e, Polska wykonuje pewną e, działalność we wspieraniu naszego sąsiada, państwa ukraińskiego, będącego w stanie wojny z państwem, które dysponuje potencjałem nuklearnym. Oczywiście, oczywiście użycie tego potencjału z pewnością spotka się z bardzo gwałtowną reakcją ze strony państw zachodnich. Natomiast jeżeli rozmawiamy o bezpieczeństwie Polski, to musimy sobie uświadomić jedną rzecz, że tą reakcją, która może spowodować odstąpienie z całą pewnością od użycia broni jądrowej, jest możliwość spotkania się z taką samą odpowiedzią. I szczególnie teraz, kiedy Polska prowadzi pod rządami PiS taką politykę, szczególnie teraz, kiedy w tak mocny sposób opieramy się, opieramy nasze bezpieczeństwo, naszą współpracę o Stany Zjednoczone, to ten postulat, ten argument, polskie bezpieczeństwo i broń jądrowa dla Polski powinien być bardzo pilnie procedowany dla bezpieczeństwa nas wszystkich. Dziękuję. Proszę o zabranie głosu posła Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże Wojsku Polskiemu i państwu, narodowi. Nie będzie szczęścia bez bezpieczeństwa, a gwarancją bezpieczeństwa narodowego jest i będzie dostęp do broni, w tym również niekonwencjonalnej. Szanowni Państwo, to są sprawy najpoważniejsze, jakie tylko można sobie wyobrazić z tej domeny, z tego zestawu zagadnień. I dlatego my, Konfederaci, nie chcemy wykorzystywać tej kwestii do Małostkowego punktowania tego czy owego ministra, nawet i premiera, prezydenta. My natomiast czujemy się w obowiązku zaznaczać, że to jest punkt docelowy polskiej polityki bezpieczeństwa w dziedzinie obronności, bezpieczeństwa narodowego. Broń niekonwencjonalna dla Wojska Polskiego. Wiemy oczywiście, wiemy oczywiście, że są rozmaite uwarunkowania, które innym zamykają usta albo sprawiają, że kręcą w sposób no, tak nieudatny, kompromitujący, jak Jarosław Kaczyński, cytowany przez kolegę Kuleszę. No, wiemy, że są międzynarodowe porozumienia, które w teorii ograniczają dostęp do broni niekonwencjonalnych, ale wiemy też, że są równi i równiejsi, że na przykład państwo położone w Palestynie, które nominalnie wspiera non-proliferację broni jądrowej, dysponuje, najprawdopodobniej tu eksperci y, dyskutują, czy, y, y, czy setką, czy setkami takich głowic. I my nie chcemy, żeby naród polski był narodem drugiej kolejności odśnieżania, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, i my nie chcemy, żeby wojsko polskie było na poziomie jakiegoś podwykonawcy, jakiegoś potykacza li tylko kondotiera, e, klienta na cudzej wojnie. My chcemy suwerenności, niepodległości i dlatego chcemy tych najbardziej czytelnych argumentów odstraszania, które w języku dyplomacji mówią więcej niż sto traktatów i, i tysiąc zdań. Upominamy się o to, rozumiejąc, że oczywiście program Nuclear Sharing nie zakłada obsługi tego sprzętu przez obsługę wojsko kraju gospodarza, że kraj gospodarza gości niejako taki sprzęt na własnym terytorium w ramach tego programu, ale szanowni państwo, liczymy na to, że samo, samo wprowadzenie tego tematu do debaty publicznej i e, oswojenie żołnierza polskiego i polskiego polityka z tym poziomem odpowiedzialności, który wiązałby się z partycypacją w programie Nuclear Sharing, że jest godne, słuszne, zbawienne dla Rzeczypospolitej. No, a, a przecież sam kontakt z taką techniką i technologią wiele może zmienić, może otworzyć wyobraźnię rządzących i i tych, którzy odpowiadają za rozwój Wojska Polskiego. Przypomnę, że w latach dwudziestych jeszcze wystarczyło polskiemu wojsku wejść w posiadanie hmm, handlowej enigmy, takiego niedorozwiniętego jeszcze e, narzędzia, e, a, a już dekadę później e, polscy kryptolodzy i, i polskie wojsko e, było w czołówce światowej w tej dziedzinie. Dlaczegoż by zatem w innych dziedzinach podobne procesy nie miały zachodzić? Polacy nie gęsi, Polacy nie w ciemię bici. Upominamy się o broń niekonwencjonalną dla Rzeczypospolitej, dla Wojska Polskiego. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Dziękujemy.